Dzisiaj organizujemy jako firma Sundoor Dni Bezpieczeństwa. To jest cykliczna impreza, którą organizujemy od paru lat dla naszych stałych klientów i dla naszych nowych klientów. Dzisiaj będą prezentacje takich firm jak Mascot, A T G, J C P, które przedstawią nowoczesne technologie w, i nowoczesne trendy w kreowaniu bezpieczeństwa wśród pracowników. Będą również pokazy z asekuracji na, do pracy na wysokości. Wiele tematów, szereg tematów, które związane są z, z bezpieczeństwem pracy pracowników w zakładach pracy. Takich spotkań jak dzisiaj organizowaliśmy już wiele w tym roku. Większość z nich była w grupie wodociągów, w której się specjalizujemy. Dzisiaj jest szerokie spektrum firm na naszej hali szkoleniowej.
No dzisiaj prezentujemy sprzęt ochrony dróg oddechowej z aparatami powietrznymi włącznie, czyli praca w przestrzeniach zamkniętych z ograniczonym zasobem powietrza, tak żeby chronić nasze drogi oddechowe przed zanieczyszczeniami w postaci gazów, pyłów i innych substancji niebezpiecznych, ale również żeby nasze ciało i, i było bezpieczne. Tak tutaj mamy na manekinie zaprezentowany kombinezon ochronny.
Bardzo chciałem Państwu podziękować za przyjęcie przede wszystkim zaproszenia w naszej firmie na Dni Bezpieczeństwa, które organizujemy już od pewnego czasu. Mniej więcej co pół godziny będą trwały różnego rodzaju wykłady. Dzisiaj będzie kilka firm, będzie przekrój ochrony głowy.
Rękawice robocze, trzy marki, marka R S, T K i G-Rex, stosowane praktycznie do każdego rodzaju pracy.
Jesteśmy producentem środków ochrony indywidualnej od karku w górę. Są to ochrony głowy, słuchu, wzroku, układu oddechowego. W trakcie dzisiejszego dnia, w trakcie warsztatów będziemy prezentować, w jaki sposób prawidłowo używać środki ochrony układu oddechowego i jak sprawdzać szczelność dopasowania do twarzy. Mamy do dyspozycji urządzenie Portakant oraz cały sprzęt potrzebny do prezentacji, do wykonania tego typu szkoleń na miejscu u naszych klientów, partnerów.
Pracuje na tak zwanym Y, tak? Czyli urządzenie, które pozwala nam się przepinać. Dwie. Tutaj przedstawiliśmy ludziom praktyczną ewakuację za pomocą prostych urządzeń, które nie wymagają wielkiej wiedzy i umiejętności. Mogli poznać, jak wygląda lot po odpadnięciu człowieka, że najważniejszą rzeczą dla każdego pracownika jest pilnować, żeby nie odpadł, bo to rzadko kończy się bez, bez uszczerbku dla zdrowia, szczególnie jeżeli używamy sprzęt niezgodnie z instrukcjami i to niestety, ale powoduje potem, że mamy te obrażenia dosyć duże.
Mieli przedstawione ewakuację, którą się najczęściej robi, czyli ewakuację z wysokości na dół, ale też mieli ewakuację do góry, tak, z przestrzeni ograniczonej.
Frekwencja, ludzie dopisali, jak widać. Dużo mamy wystawców dzisiejszego dnia, więc my z naszej strony jesteśmy zadowoleni. Trzymamy kciuki, że wszystko w stu procentach się finalnie uda.
Pierwsze minuty w firmie Sundoor były dosyć aktywne. Dzisiaj jestem po raz kolejny i bardzo miło wspominam. Pierwszy raz mam możliwość wzięcia udziału w prelekcji, więc byłam bardzo miło zaskoczona, że po naszej współpracy mogłam skorzystać również i wziąć udział w przeprowadzaniu oficjalnego wystąpienia, bo ostatnio stało się to moją pasją. <laughs>
Laboratorium działa u nas w naszej firmie od dwa tysiące czwartego roku. Wykonujemy akredytowane pomiary czynników szkodliwych na stanowiskach pracy oraz w ochronie środowiska. Pola elektromagnetyczne są naszą domeną, hałas, drgania na stanowiskach pracy, mikroklimat, oświetlenie. To jest to, co oferujemy Państwu z naszej działalności.